Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja. Tu z tą bombką, Tak, tak, dobrze, dobrze. Tak, tak. O, tak, tak, dobrze. Ostrożnie, faj tłapku. Aleksandrze, Lauro, Polu, witajcie w mojej wiosce. Pomachajcie do mnie. Spójrzcie, właśnie ubieramy choinkę. Ta lepsza i prezenty pod choinkę, a bąbki na choince. Witam drogie elfy, nareszcie dotarliście O, wyprawa się udała, dziękuję za przesyłkę Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców To Rudolf, jego pełna moc to 500 koni To znacie Reniferów, hmm? A całej wioski dogląda Sowa Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. Cześć gwiazdeczko. I... <gry> yep. Właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fajny łapko, Drogie dzieci... To o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że jesteście cudownymi i kochającymi osobami. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudowną i pełną radości grupą. Miło się na was patrzy, gdy jesteście razem. Jest tu też taka rada. Spędzajcie mniej czasu na telefonie. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Drogie dzieci! O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Mama! Jak zawsze jest taka piękna i tak bardzo kocha rodzinę. Ach, to takie cudowne! A kto jest na drugim zdjęciu? Mama i tata pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. O, jak oni bardzo was kochają, zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście, pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek. I jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i łapek. O, o i chyba znowu coś pomyliłem. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami. A od dzwoneczkiem. Błyskotka. Najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elwka promyczek i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka reniferek. O siop! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. Aleksandrze, masz już osiem lat. Podobno bardzo lubisz spędzać czas z dziadkami. Chciałbym cię pochwalić za to, że dużo się uczysz. Podobno czasami za dużo używasz telefonu. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do szkoły. Lauro, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Wiem też, że byłeś na wspaniałych wakacjach. Polu, masz już latka, Podobno bardzo lubisz bawić się lalkami. Chciałbym cię pochwalić za samodzielność w ubieraniu. Podobno czasami za dużo oglądasz bajek. Czy to prawda? Wiem też, że masz w domu kotka. Drogie dzieci! Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? Co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Na pewno się ucieszycie. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. Dobra, chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. O, poćwiczę trochę. Ciasno te, te gołębie jakieś. Ciasne te teraz robią. Kożuchy jakieś takie grube. O, fajtłapku, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poborysz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci... Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. oj jo, jo, A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklarzmy razem dla fajtłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera! Klaszczmy razem dla Fajtłapka. Z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do Was przylecę. Do zobaczenia, pa, pa.